Dzień dobry. Zgodnie z naszą umową dzisiaj kolejne zadania z ruchu harmonicznego, ale takie tylko dwa zadania dzisiaj rozwiążemy, które są powiązane, gdzie jest ruch harmoniczny powiązany z innymi działami, czyli w pierwszym zadaniu z cieczami, czyli dokładnie mówiąc z prawem Archimedesa, a w drugim zadaniu z polem grawitacyjnym. Dość często właśnie zadania maturalne właśnie tym się charakteryzują, że łączą jeden lub dwa, znaczy dwa lub trzy działy w jednym zadaniu, tak? No to będzie taki przykład. Więc temat lekcji: ruch harmoniczny, rozwiązywanie zadań i zadanie pierwsze. W taką skróconą treść podam. Probówka o masie M i polu poprzecznego przekroju S spoczywa ustawiona pionowo w cieczy o gęstości ρ. Zaraz rysunek to wyjaśnię. Już zresztą widzicie to poniżej. Probówkę dodatkowo zanurzono i puszczono. Oblicz okres drgań probówki. Więc dane mamy tak: masę probówki, gęstość tej cieczy, pole przekroju, to czyli jakbyśmy tą probówkę tak przecięli tu w poprzek, no zakładając, że przekrój ma kształt koła, to pole tego koła byłoby równe S. No i jeszcze znamy przyspieszenie ziemskie, a pytamy się o częstość kątową albo częstość kołową, różnie się to nazywa, i o okres ruchu. No ten okres to lepiej rozumiecie. No i teraz początkowo mamy właśnie tą probówkę zanurzoną częściowo w cieczy, to jest powierzchnia cieczy, gęstość cieczy jest ρ i symbolem V0 oznaczyłem tą część tej probówki, która jest zanurzona. Czyli V0 to jest objętość tej części, zanurzonej części tej probówki. To jest duże V0. No i teraz tu probówka spoczywa, no więc ciężar tej probówki jest równoważony przez siłę wyporu. To FW to nie jest siła wypadkowa, ale siła wyporu. Ponieważ będzie jeszcze tu kolejna siła wyporu, to oznaczymy ją FW, czyli siła wyporu i z indeksem 1, a to będzie FW2 po dodatkowym zanurzeniu. No i ponieważ probówka spoczywa, to ciężar jest równoważony przez siłę wyporu. A teraz dodatkowo tą probówkę tak dociskamy, zanurzamy ją głębiej, o tu, i puszczamy. No i teraz tak, z tych sił, które działały wcześniej, no to działa nadal ciężar, no ciężar, masa probówki nie uległa zmianie, więc i ciężar jest taki sam, znaczy też się nie zmienił, czyli czy ta siła Q i tu siła Q jest taka sama, tak? No ale teraz zanurzona jest większa część cieczy. Tu linią przerywaną zaznaczyłem, gdzie był poprzednio poziom cieczy, tak? Czyli teraz ta objętość probówki, która jest zanurzona, zwiększyła się o tą część o wysokości x, tak to oznaczmy, i pole przekroju S. Czyli objętość tej części to jest objętość walca o polu podstawy S i wysokości x, czyli to będzie S razy x. O taką objętość się zwiększyła objętość tej, znaczy zanurzonej części probówki, tak? No i teraz w takim razie, ponieważ siła wyporu jest równa ciężarowi wypartej cieczy, teraz tej cieczy wypartej jest więcej, to ona zwiększyła swoją wartość, więc teraz, a ciężar się nie zmienił, więc teraz ta siła wyporu ma większą wartość niż ciężar, więc wypadkowa siła działa do góry, no i spowoduje z tego położenia ruch tej probówki do góry, no i będzie ona poruszała się ruchem takim cyklicznym. Tu oczywiście w tym zadaniu pomijamy opory tego ruchu. Więc na pewno będzie ruch cykliczny, ale czy ruch harmoniczny, no to musimy wykazać. No i właśnie jaki mamy plan w ogóle wykazania, że czy jest to ruch harmoniczny, bo gdyby to był ruch harmoniczny, to my znamy wzory na ruch, znaczy opisujący ruch harmoniczny, moglibyśmy te wzory wykorzystać i dzięki temu, a część z tych wzorów, na przykład wzór na siłę w ruchu harmonicznym zależy od częstości kątowej, a częstość od okresu, więc moglibyśmy coś o tym okresie i częstości powiedzieć. I właśnie w zadaniach z ruchu harmonicznego, w tych większości zadań, pierwsza część zadania polega na wykazaniu, że jest to ruch harmoniczny. No i mamy dwie definicje ruchu harmonicznego. Taką, wydaje się, że oczywistą, że jest to ruch, w którym wychylenie zmienia się jak funkcja sinus, dokładnie mówiąc sinusoidalnie, bo to czy sinus, czy kosinus, czy jakaś pośrednia funkcja zależy od momentu rozpoczęcia obserwacji, więc można by powiedzieć, że jest to ruch, w którym wychylenie zmienia się sinusoidalnie. No ale to jest, ta definicja jest trudna do realizacji w zadaniach, jakby że trudno na podstawie tej definicji rozpoznać, czy to jest ruch harmoniczny, czy nie, bo zwykle mamy do czynienia z siłami tylko. To jest jeszcze ta druga cecha ruchu harmonicznego, że jest to ruch, w którym siła działająca w kierunku ruchu jest wprost proporcjonalna do wychylenia, czy F i X, czy X to jest wychylenie z położenia równowagi, że te wielkości są do siebie wprost proporcjonalne. I tą cechę ruchu harmonicznego jest dużo łatwiej wykorzystać i łatwiej właśnie rozpoznać, czy na podstawie siły działającej, czy jest to ruch harmoniczny, czy nie. Więc w takim razie dążymy do czego? Jak chcemy wykazać, że jest to ruch harmoniczny, to chcemy wykazać, że siła działająca w kierunku ruchu, czy w tym kierunku, musi być wprost proporcjonalna do wychylenia z położenia równowagi. To jest właśnie to x jest naszym wychyleniem z położenia równowagi. I jeżeli wykażemy, że siła działająca w kierunku ruchu jest do wychylenia wprost proporcjonalna, to będzie znaczyło, że jest to ruch harmoniczny i będziemy mogli porównać ten wzór na tą siłę ze wzorem na siłę w ruchu harmonicznym, znaczy ze wzorem, który zależy od częstości kątowej i od wychylenia, czyli ten wzór F równa się m omega kwadrat x. Pomijamy ten minus, bo tu chodzi o wartość bezwzględną, nie o współrzędną wektora, ale o wartość bezwzględną. No to więc zaczynamy. Więc musimy wykazać, że wypadkowa siła działająca w kierunku ruchu że jest wprost proporcjonalna do wychylenia. No to zajmijmy się tą wypadkową siłą. No to z tych dwóch sił przeważy siła FW2, czy ta siła wyporu, ta druga, więc wypadkowa siła działająca w kierunku ruchu to będzie FW2 minus Q, bo wartość tej siły minus wartość tej ciężaru. A wiemy tu z warunku tego równowagi, że ciężar i ta siła wyporu FW1 były sobie równe co do wartości, czyli to ciężar jest równy sile wyporu tej FW1 co do wartości, tak? Więc możemy w tym równaniu zamiast ciężaru wstawić FW1. No to już mamy. No i teraz to FW to jest właśnie siła wyporu, no to przypomnijmy sobie szybciutko, szybciutko, jak siła wyporu zależy od objętości i gęstości. Więc zgodnie z prawem Archimedesa siła wyporu działająca na ciało zanurzone w cieczy jest skierowana pionowo do góry, jest równa co do wartości ciężarowi wypartej cieczy. Ja tu akurat zapisałem tak z tymi indeksami, żeby te literki nam wszystko mówiły. Zresztą tu zaraz opiszemy, co ten skrót znaczy. Czy FW to jest ta siła wyporu, to jest ciężar wypartej cieczy. W to jest wypartej, a C cieczy, tak? I więc ten skrót WC będzie oznaczał wypartą ciecz. No a ciężar to jest każdy ciężar to jest masa razy przyspieszenie ziemskie. No, ciężar wypartej cieczy, więc masa też wypartej cieczy razy G. No a masa to jest gęstość razy objętość. No ale masa wypartej cieczy to jest gęstość wypartej cieczy razy objętość wypartej cieczy. No i jeszcze razy G. No tu jeszcze oczywiście ponazywałem QWC ciężar wypartej cieczy, MWC masa wypartej cieczy, RWC gęstość wypartej cieczy i VWC objętość wypartej cieczy. No i teraz to jest taki ogólny wzór na siłę wyporu. I teraz u nas gęstość wypartej cieczy to jest po prostu ρ. O, to jest to ρ.
Objętość wypartej cieczy, no to jest w przypadku tej siły FW1, no to tu znaczy ta probówka wyparła taką objętość tej cieczy, czy V0, czyli objętość wypartej cieczy w pierwszym przypadku to jest V0, no i jeszcze razy G, tak? A teraz wzór na siłę FW2 znajdujemy. No to zgodnie z tym samym wzorem FW2 to jest gęstość wypartej cieczy, czyli ρ, razy objętość wypartej cieczy. No to teraz już nie jest V0, to jest V0 plus objętość tego walca o wysokości x i polu przekroju S, czyli będzie plus S, pole podstawy, czyli S razy x. Czyli teraz tu w nawiasie macie objętość wypartej cieczy w tym przypadku. To jest ta poprzednia objętość V0 plus objętość tego walca o wysokości x i polu przekroju S, czyli to będzie S pole przekroju razy x, tak? No i jeszcze razy g na końcu. No i teraz trzeba wstawić te dwa wzory do tego równania w miejsce FW2, FW1 i zobaczyć, czy ta siła działająca w kierunku ruchu, czy będzie wprost proporcjonalna do wychylenia x. Już się napiję jeszcze. Już to gardło mi wysiada. No dobrze, no to wstawiajmy teraz te wzory na siły wyporu do tego wzoru na siłę F działającą w kierunku ruchu. Więc mamy ta siła F to jest właśnie różnica FW2 minus FW1, no i wstawiamy w miejsce FW2 ρ w nawiasie V0 plus S razy X, zamykamy nawias razy G, minus ta siła wyporu FW1, tak? I tu wymnożymy wszystkie te wyrazy, będzie pierwszy wyraz będzie ρ razy V0 razy G i drugi plus ρ razy S razy X razy G. Tak? I jeszcze minus ten ostatni wyraz i widzimy, że ten pierwszy wyraz z ostatnim się redukują i zostaje ρ razy S razy X razy G, ale ja to X napiszę na końcu, żeby pokazać, że ta siła jest wprost proporcjonalna do wychylenia, tak? Więc zmienimy tylko kolejność mnożenia, to oczywiście wartość się nie zmienia i widzimy, że ta siła działająca w kierunku ruchu jest do tego wychylenia z położenia równowagi wprost proporcjonalna, więc piszemy, że to F jest wprost proporcjonalne do x, a z tego wynika, że ciało porusza się ruchem harmonicznym, bo to jest cecha właśnie ruchu harmonicznego. Jeżeli w każdym ruchu, w którym ta siła jest do ruch, w którym siła jest wprost proporcjonalna do wychylenia, oczywiście ta siła działająca w kierunku ruchu, jest to ruch harmoniczny. No a teraz wiemy, że w każdym ruchu harmonicznym siła zależy od masy, częstości i od wychylenia w taki sposób, to jest m omega kwadrat x, znaczy to m omega kwadrat jest to nasze to k.
Czasami się oznacza jako K, ale tu jest wygodniej nam użyć m omega kwadrat, ponieważ my będziemy obliczali tą częstość kołową, albo częstość kątową, czasami się nazywa, no a znając tą częstość, będzie można obliczyć okres. Więc porównujemy te dwa wzory, bo to są wzory na tą samą siłę. To jest wzór na siłę tą działającą na probówkę w kierunku ruchu, a ponieważ jest to ruch harmoniczny, no to ta siła da się wyrazić również w ten sposób. To jest ta sama siła, więc porównujemy te dwa wzory, porównujemy, obliczamy, tu się skraca x i skraca, no tylko x się skraca, dzielimy przez m jeszcze i bierzemy pierwiastek, tak? Więc mamy już wzór. A gdybyśmy chcieli okres obliczyć, no to pamiętamy, że częstość kołowa albo częstość kątowa też zależy od okresu w taki sam sposób jak prędkość kątowa w ruchu jednostajnym po kręgu, czyli to jest 2pi przez t, czyli 2pi to jest kąt pełny podzielony przez okres. Tu tego radiana się nie pisze, ale pamiętajmy, że to tak naprawdę jest w tym miejscu radian jeszcze, 2pi radianów przez okres. Z tego okres to jest 2pi przez omega. W miejsce omegi wstawiamy ten wzór cały, wstawiamy, no jeżeli nie chcielibyśmy mieć piętrowych ułamków, no to dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez odwrotność, czyli to się pod pierwiastkiem zmieni po prostu mianownik z licznikiem, tak? No i teraz dyskusję jednostek, no to przeprowadźmy ją jedynie dla, moglibyśmy również dla omegi, ale to będzie prawie to samo, więc przeprowadźmy tą dyskusję jednostek tylko dla tego ostatniego wzoru. No więc oczywiście 2pi to nie ma wpływu na jednostkę, więc tylko wstawiamy tu jednostkę masy, to jest kilogram, jednostka gęstości to jest kilogram na metr sześcienny, kilogram na metr sześcienny, potem pole powierzchni w metrach kwadratowych, znaczy przyspieszenie ziemskie w metrach na sekundę do kwadratu. No i widzimy, że to będzie metr kwadrat razy metr, to jest będzie metr do trzeciej, skróci się z tym metrem do trzeciej, kilogram się skróci z kilogramem, będzie 1 przez 1 przez sekundę kwadrat, czyli pierwiastek z sekundy kwadrat, czyli sekunda. No i rzeczywiście okres wyraża się w sekundach, więc jest nadzieja, że wzór jest poprawny. Nie jest to jeszcze pewność, ale jest duża szansa, że ten wzór jest poprawny, skoro jednostka się zgodziła. No i jeszcze drugie zadanie zrobimy, które łączy właśnie ruch harmoniczny, w tym przypadku z innym działem, z polem grawitacyjnym. I też sobie przypomnimy troszeczkę o polu grawitacyjnym, o pewnych elementach. I też w formie tej skrótowej treść podam. Ciało o masie m porusza się w tunelu przechodzącym przez środek planety o takiej samej gęstości w każdym miejscu równej ρ. Oblicz częstość i okres ruchu tego ciała. No i dane są. Znaczy tu akurat niektóre dane są tu zbędne, ale jeszcze o tym tego nie wiemy. Znaczy ja wiem, ale jeszcze wy nie wiecie. Więc dane są masa ciała, stała grawitacji, i gęstość tej planety. Znaczy teraz to się wyjaśni, jak narysuję. Więc mamy planetę. To oczywiście tu, jeżeli chodzi o ten tunel i wielkość tego ciała i planety, to nie jest to proporcjonalnie zgodnie z rzeczywistością. Oczywiście to ciało powinno być dużo, dużo mniejsze, a ten tunel dużo, dużo węższy. No, ale byśmy nic nie widzieli, więc mamy, wyobraźmy sobie, że ta planeta jest bardzo, bardzo duża i przez środek tej planety, załóżmy, że ona ma stałą konsystencję, wszędzie gęstość taka sama jest i przewiercono taki tunel wąski i tu na górze